Pamiętacie to?
Milion sto czterdzieści tysięcy złotych!
Magda wygrała milion sto czterdzieści tysięcy złotych. To są przepieniądze, to są rekordowe pieniądze, ale my to chcemy dziś przebić. Dziś w finale z sejfami nagroda główna to milion sto siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych. Możecie zostać dziś rekordzistami kumulacji. Ten tydzień to jest złoty tydzień w R M F F M. Nie tylko grubo ponad milion złotych może trafić się do was, ale także trafi do was trzydzieści sześć sztabek złota. I właśnie w tym momencie na start Byle do piątku odpalam wam, no przy okazji. Macie jedenaście minut. Możecie zagrać o sztabki złota. Możecie zagrać o grubo ponad milion złotych. Możecie zostać milionerami i zgarnąć teraz tysiąc sto siedemdziesiąt pięć szans. tysiąc sto siedemdziesiąt pięć szans na złoto, na grubo ponad milion, ale do gry musicie wchodzić teraz. Hasło R M F wysyłacie pod siedem cztery siedem cztery. Zegar ruszył.
Reklama.
Już jest! Wystartowała wyprzedaż rocznika na dostawcze modele Forda. Bogato wyposażone wersje teraz dostępne od ręki w wyjątkowo atrakcyjnych cenach. Miejski Ford Transit Courier już od sześćdziesięciu czterech tysięcy dziewięciuset złotych netto, a legendarny Ford Transit od stu siedmiu tysięcy dziewięciuset złotych netto. Ford Pro. Najlepszy wybór dla firmy. Sprawdź też ofertę na hybrydowe wersje samochodów dostawczych Ford i wybierz model na miarę Twojego biznesu. Szczegóły u dealerów Forda i na ford kropka p l.
Ja to bym chciał, Barbara, tak kupić coś i w nagrodę dostać coś gratis.
No to akurat proste, Marian.
No co, idę do Media Expert i...
I kupujesz premierowy smartfon Xiaomi Redmi Note piętnaście z A I i dostajesz w zależności od wersji rabat dwieście złotych, tablet Xiaomi Redmi Pad dwa, airfryer dziesięć litrów lub robot sprzątający z funkcją mopowania.
Kup w Media Expert premierowy smartfon Xiaomi Redmi piętnaście i zyskaj super prezent. Więcej w sklepach i na media expert kropka p l.
mBank prezentuje kurs samoobrony przed cyberoszustami.
O, sprzedałam łóżeczko.
Kliknij w link, podaj dane do banku, a kasa będzie już.
Dane, klik i... Podałam je oszustowi.
Cyberoszuści przejęli twoje dane? Szybko włącz blokadę transakcji w aplikacji mBanku i zablokuj pieniądze, a my podpowiemy, co zrobić dalej. Sprawdź, jak się bronić na mbank kropka p l ukośnik samoobrona w sieci.
Bo w Media Expert taniej masz. O tak, taniej masz.
Wielka wyprzedaż w Media Expert. Na przykład Google T V T C L Mini L E D aż sześćdziesiąt pięć cali. Najniższa cena z ostatnich trzydziestu dni przed obniżką trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Teraz za jedyne dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Z kodem rabatowym taniej aż o tysiąc złotych.
Bo w Media Expert taniej masz. Autoglas naprawia, Autoglas wymienia.
Pęknięta szyba? W Autoglas wymienimy Twoją szybę nie na jakąś podobną, ale na dokładnie taką, która spełnia wymogi producenta. Teraz możesz mieć pewność wysokiej jakości i bezpieczeństwa. Umów wizytę na autoglas kropka p l i zyskaj rok ochrony gratis.
Autoglas naprawia, Autoglas wymienia.
Po reklamie.
R M F F M. Naj, najlepsza muzyka.
Daj głośniej.